Jaki będzie w elektromobilności rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy? To jest oczywiście pytanie, które my jako branża zadajemy sobie szczególnie często w grudniu dwa tysiące dwudziestego roku. Mamy nadzieję i bardzo wiele na to wskazuje, że to będzie rok, w którym to, co nie udało się zrealizować w roku bieżącym, dwa tysiące dwudziestym, uda się zrealizować w związku z, mam nadzieję, już też zakończeniem okresu pandemicznego i wkroczeniem na ten tor rozwoju, który miał się zacząć tak naprawdę już w tym roku, w którym jeszcze cały czas jesteśmy. My często podkreślaliśmy, że lata dwudzieste to będzie dekada elektromobilności i faktycznie to, co wydarzyło się w Europie, to, co wydarzyło się w Polsce, wydaje się, że potwierdza tą tezę. Pomimo pandemii cały czas elektromobilność się bardzo dynamicznie rozwijała, ale my tu w Polsce szczególnie potrzebujemy jeszcze większej dynamiki rozwoju, potrzebujemy wzrostu skokowego, tego, żeby liczba samochodów elektrycznych, generalnie pojazdów zeroemisyjnych, bo to nie tylko samochody osobowe, to także samochody dostawcze, to także autobusy, była coraz większa. Mamy nadzieję, że przyczyni się do tego w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku zapowiadany system wsparcia. On już został nie tyle zapowiedziany, co praktycznie wdrożony w obszarze komunikacji zbiorowej. czwartego stycznia rusza nabór z łącznym budżetem jeden przecinek trzy miliarda złotych. Zatem mamy nadzieję, że to jest takie bardzo dobre wejście w nowy rok i w ślad za tym konkursem pójdą także nabory w obszarze samochodów osobowych czy samochodów dostawczych, a w następnej kolejności infrastruktury. I to pozwoli nam, by rzeczywiście w Polsce dwa tysiące dwudziestym pierwszym rok był tym rokiem, w którym powiemy, że elektromobilność wkroczyła na salony i z niszy stała się już istotnym elementem tego rynku. To miało się stać w dwa tysiące dwudziestym. Cały czas myślę, że możemy patrzeć z nadzieją w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, opierając się na tym, jak kończymy dwa tysiące dwudziesty, ale wydaje się, że te wzrosty osiemdziesiąt procent rok do roku, gdy porównujemy się z dziewiętnastym rokiem, mogą być zdecydowanie wyższe, jeśli rzeczywiście z jednej strony będziemy mogli już, czego sobie wszyscy życzymy, zapomnieć o pandemii, z drugiej strony uda się uruchomić mechanizmy wsparcia, nad którymi pracujemy już miesiącami, zatem mamy nadzieję, że one zostaną skonkludowane już faktycznym, realnym wsparciem elektromobilności.